Gówno. Mam zniszczyć działo. Okej. Znowu lagi. Ruszaj się, Fogi. Ruszamy dalej. Teraz się zastanawiam, co by tu było lepsze, snajperka czy to drugie? Ej, czy bar? A, snajperka. Kojarzę to. O nie, nie dam się. Mi się to myli z inną misją. Nieprzyjemną dosyć. Tak, bo to jeszcze nie koniec, to zanim przejdę to. Czuję, że to będzie długa sesja. No ale cóż. Czego się nie robi dla zagrajmy. Może już mi limit cofnął. Nie wiem kiedy cofałem, dopiero mam kilka filmików. A liczę na jakieś limity cofnięte, no. Ja to się też łudzę. Nie lubię takich długich misji, no nie lubię. Potem nie ma o czym gadać. Nuda jest i koniec, no. Kapral rusza ze mną. Zniszcz zenitówki. Kurde, głupia nazwa zenitówki. Ciekawe od czego to pochodzi. Dobra. Odsuń się, kapralu, bo zniszczyliśmy. 3, 2, 1. Boom! No tak, i mi odjęło HP, tak? Wywołaj nalot lotniczy, dobra. Ale dobrze, że ja już pamiętam coś z tej gry, to już wiem kiedy wychodzę albo coś. Już trzecia misja. Czy trzeci rozdział, nie wiem jak to nazywać. W sumie jest 6. Szósty jest trudny. Jeszcze nie przeszłem chyba nigdy. Zawsze się wkurzałem i kończyłem ten temat. Dobra, mam 46 HP i nie wróży się nic dobrego. No, teraz. Już. Już. Nie widzę stąd. Potrzebuję okularów. No, ile was tam matka miała? Musiała być bardzo płodna. Patrz, i jeszcze kuloodpornych wydała na świat. Dobra, ruszamy. Kapralu, osłaniaj mnie. Lecę na żywioł. To jest taka misja właśnie, gdzie się bardzo dużo chodzi. Cofa się tutaj, obkrąża, tu działo, tu tam, tamte ciało, tutaj idź znajdź coś, tutaj znajdź tamto. Jeszcze fajna jest dosyć czwarta misja. Taka cicha właśnie. Pistolet z tłumikiem i ten teges. Widzicie ten nasz kapral? Słuch o nim zaginął. Zostaliśmy sami. No to ruszamy. Tam jest drugie działo. Tu powinny być Niemcy. O, kapral się odnalazł, dobra. Słuch o nim wrócił. Czy jakoś tak.
Siódemką gnoja. No ja teraz taki głupi nie będę, nie idę tam prosto, bo mi jeszcze, wiecie, facjatę ufarbują, że się tak wyrażę i dupa. Dobra. Come with me, my friend. Tak, to jest teraz już chyba koniec tej misji. Tej części misji, że się tak... Jezu! Nie lubię grać z takimi lagami, no przecież stara gra i takie lagi. Wytłumaczcie mi to, ludzie. Kapralu. O kurde, dobra. To jest chyba... No, mission sukces. Idziemy dalej. Polowania na Nebel, WRF, coś tam. No to tak, to nie jest fajna część tej misji, właściwie chyba najgorsza, no ale... Jesteś wprost za mną. To dobrze, dobrze wiedzieć, właśnie. Ale tu dostajemy pancerz Shreka, nie pancerz Fausta. To się zawsze mi myliło. Dobra. Po jakiemu on do mnie godu? Dobra. Obsługi się pozbyliśmy. Chodź, chodź. Nie wiem, czy z czego... O, z bara, no dobra. Jak mamy 400 ammo, to możemy jechać. Albo... Zmieniłem zdanie. Czołg. Oj, oj, oj. Ty mnie masz osłaniać, jak ja trzymam pancerz Shreka, nie? Siup, nie wiem, jaki ja to jakoś... Poleciałem. Nie? Zniszczyłem? No dobra. Zniszczyłem. Dzięki za pomoc ogniową. Jeszcze ktoś? Tutaj? Ciekawy sobie będzie stał. No aha, to trzeba tu było podejść i... Sniper forever. Dlatego o tej misji nawet nie ma co gadać. No już chciałem strzelać. Przedstawić się. Rozumiem, że to miała być jakaś aluzja co do mojej spostrzegawczości.
Sergeant Harris, Pathfinder, 101st. Good to meet you, Sergeant.
Samolot. Dobra.
I'm Ramsey, 2nd Rangers. You boys see any strange-looking rocket launchers around here?
Ty jesteś nie sierżant, tylko kapral Fogi.
Yes, sir.
Ja jestem sierżant.
Just down the road a way.
Proszę ze mną rozmawiać na ten temat.
What did these weapons look like? Well, sir, we didn't exactly see them. We just heard them from a long ways off. Never heard anything like it.
Nie bardzo dokładnie widzieliśmy.
Take point.
Nie czytajcie tego, ludzie.
Gentlemen, move out!
Pogubiłem się przez te wasze dziwne dialogi. Chodźcie. Mamy dwóch nowych kapralów. Nie będę tłamsił mojego skromnego umysłu nad ich nazwami. Więc ruszamy dalej. Z dwoma bezimiennymi kapralami.
No, watch out. Aha, to jest teraz, dobra. Wbijamy do miasteczka Middletown, takie nazwijmy. Aby sobie trochę postrzelać i wypróbować snajperkę i pancerz Shreka. To jest akurat fajny motyw miasto, ale Nebel WFB coś tam, czyli ten Nebel, no jak to się nazywa? Nebelwerfers. Nie są wcale takie fajne. Przerzucamy się na bara. O Boże, zlękłem się ciebie. Aż strach pomyśleć, co by było, gdybym grał w horrory. Jesus! Jerunie. Czy ja cię... Nie, nie lubię tego. Nie będę tak grał. Zaraz się wścieknę. Osłona jakaś tylnia? Ja pierdzielę, chować się do domu. Chować się do domu. Dobra, miejmy nadzieję, że któryś z nich przeżyje. Tu był chyba snajper. Nawet dwóch. Haha. 1-0 dla mnie. Ostatni pocisk. Pięknie. Zawsze wiedziałem, że mam coś z siebie ze snajpera. No, dobra. O Boże, kochany, się was tam zebrało. Mam nadzieję, że na dole wytrzymują. Nie ruszaj się. No. Bez mojej pomocy snajperskiej co oni by zrobili? Dobra. Ale muszę przyznać, że fajne jest w medalu to, że dużo elementów się rozwala podczas jazdy czołgiem. Co wkrótce zobaczycie. Chyba. No raczej nie zawieszę moich zagrajmy. Bo to jest naprawdę fajna zabawa, tak siedzieć przed komputerem i gadać sam do siebie. Mówię wam, musicie sobie kiedyś spróbować. A jeszcze lepsza zabawa jest, jak już masz te komentarze, kiedy filmiki wrzucisz, proszę, wyślij coś. Wtedy to już jest w ogóle zabawa na całego. No, tak czy owak medala jeszcze wielbię za to, że można wejść do dużej ilości budynków. To jest fajne. Że na przykład, o, tu mogę wejść, tam mogę wejść, tam mogę wejść, no wszędzie praktycznie. To jest fajne. No, tu nie mogę wejść, ale mówi się trudno. O, no. Dzięki. Chociaż nie, oni zanim by tu przyszli, to by rzucili granata. Co niewykluczone, że i tak zaraz zrobią. Nie wiem, czy trafiam, czy nie trafiam. Nikt mi nie chce pomóc. Czuję się niekochany. Medal mnie nie kocha.
No, <laughs> to jest głupie, oni jednocześnie we mnie strzelają, tylko że ja nie trafiam, oni tak. Dzięki za osłonę. O, weź te krocze z mojego celownika. Dobra, przerzucamy się gdzie indziej, panowie. Zabierać manatki, ruszamy za ścianę. Proszę o osłonę ogniową. O, znikające ciało. O, to się przyda. Tam jest chyba... Już go nie ma, dobra. Już się martwiłem, że tu jakiś... Ej! No i kolejno. Zaraz będzie jazda. Proszę ich tam wyszczelać. Ty, na razie nikt nie zginął. Cud. Wcześniej jak grałem, to nie było zbyt dobrze. Dzięki. Trzeba uważać, bo oni tu wychodzą z tych ruin. O, właśnie o tym mówię. O, właśnie. <laughs> Nie bij mnie. Zaczął mnie ciachać, ja nawet nie wiem, na którym tu się ciacha. No i w głowę celowo będzie fajnie. Ruszamy. Panowie. Proszę o słowo. Nie ma bicia. Boż, nie, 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 nie. Dlaczego ja? No i nie, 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 nie. Dobra, wrócę, jak będę w tym momencie. Trzymajcie się.